Halo, dzień dobry. Widać mnie? Widać. Nagrywam ten materiał, żeby się przedstawić. Jestem Oskar i to jest początek końca. Jestem już zamknięty nie wiem ile, może za długo, ale to jest dobry moment, żeby złożyć swoje przemyślenia. Dlatego rozpoczynam dzień pierwszy. Dzień pierwszy przemyśleń i głębokich analiz życia i gamingu, gamingu i życia, hobby, pasji i pracy. Jeżeli ten materiał się zakończy, to zakończę się już w tym momencie ja. Myśli nieuczesane są potrzebne z tego względu, że cały świat jest teraz nieuczesany. Wszystko jest takie piękne, sztuczne przy okazji, jest pięknie sztuczne. W sumie to nie jest piękne, jest brzydkie, ale nam się wydaje, że jest piękne. Nie odróżniamy już pięknych kobiet od kobiet zrobionych. Nie odróżniamy już bogactwa od pozerstwa. Nie odróżniamy już ludzi inteligentnych od pseudointeligentnych, od ludzi, którzy mówią mądrości, od ludzi, którzy są celebrytami, których po prostu wydaje nam się, że lubimy. Dlatego myśli nieuczesane są potrzebne wszystkim, mi też są potrzebne. Ja potrzebuję zebrać myśli, wpisać je na papier, na notkę tutaj wideo i móc sobie to skatalogować z czasem dla przyszłych pokoleń. Ten materiał jest dedykowany dla przyszłych pokoleń. Jeżeli oglądasz mnie z 2050 roku, to jestem ciekaw twoich przemyśleń, co się zmieniło do tego czasu. Mnie może już nie być, ale ty będziesz i ty będziesz wiedział, jak te przemyślenia przełożyć na następny twój sukces w życiu. A dzisiaj chciałbym porozmawiać sam ze sobą na temat królowej gier, gatunku królowej gier. Tak jak w sporcie, na przykład w motorsporcie mamy królową motosportu, jest to Formuła 1, ze względu na ryzyko idące z wyścigu w Formule 1, z prestiżu, z bogactwa, które się tam przelewa, tego jak bardzo jest to zamknięta klika osób, które może brać w tym udział, ile trzeba spełnić warunków, żeby można było być takim kierowcą Formuły 1, albo żeby po prostu można było brać w tym udział. Bo Formuła 1 to nie są tylko wyścigi, wyścig to jest taki jeden promil, to już jest finisz całości. Tam się przelewa ogromne bogactwo, ale już nie wspominając nawet o tym bogactwie, które też jest jednym promilem. Tam są kierowcy Formuły 1, którzy napędzają tą całą strukturę. I ci kierowcy mają niezwykły talent.
Bo ci kierowcy są w stanie przy prędkości 180 na godzinę wchodzić w zakręt bez poślizgu w maszynie, która jest dosłownie kilka centymetrów nad ziemią, w której oni po prostu, można powiedzieć, leżą. To nie jest wcale wygodna pozycja do wyścigów. Próbowaliście kiedyś, nie próbowaliście, ja próbowałem. Wcale nie jest wygodna pozycja. I tak jak motorsport ma swoją królową, bo ci kierowcy, oni przede wszystkim muszą być maksymalnie zdeterminowani. Oni muszą być bardzo dobrze wyćwiczeni. Oni muszą mieć niepojęty refleks, żeby móc brać udział w takich wyścigach. To nie tylko bogactwo, ale to jest też opanowanie maszyny, która jest niezwykle mocna. To pokazuje, że Formuła 1 jest królową motorsportu, bo nie jest to sport dla wszystkich. To jest dalej sport dla najbogatszych, dla najlepszych, dla najciekawszych. A cała reszta może go ewentualnie oglądać. I w gamingu, w którym teraz jestem zamknięty, nie mogę wyjść, więc poświęcam mu więcej czasu. Gamingu, który analizuję już od dłuższego czasu, moje głębokie analizy sięgają tutaj w przestrzeni kory mózgowej i one są bardzo mocne. Część swoich głębokich analiz zakryłem, ukryłem i tylko ci najbardziej postrzegawczy będą mogli je odkryć, ale część zamknąłem specjalnie w takim kuferku dla siebie, żeby przyszłe pokolenia mogły je odnaleźć i wtedy będą wiedziały, że to jest skarb jak skarb narodowy. Ale w gamingu też mamy taki gatunek królowej gamingu, taką królową gamingu. I tym gatunkiem jest Extraction Shooter Looter, bo na ten moment to są najtrudniejsze gry dla wybrańców, dla ludzi, którzy mają najwięcej pieniędzy, dla ludzi, którzy mają najwięcej determinacji, mają niesamowity refleks, mają też smykałkę do myślenia logicznego. Muszą też być przygotowani na spędzenie wielu godzin w niewygodnej pozycji. Muszą mieć też niezwykle wypracowany refleks. To prowadzi do tego, że Extraction Shooter Looter jest królową gamingu. W moim świecie i w moich czasach wmówią wam, że takim gatunkiem jest Souls-like, ale to jest gówno prawda. Souls-like jest grą prostą dla dzieci, niedoskonałą grą dla dzieci.
A Extraction Shooter jest grą, która nie wybacza. To jest gatunek gier, który nie wybacza ci błędu, gdzie spotkasz się z innym graczem i on cię po prostu spacyfikuje. On cię wykończy. To nie jest gatunek gier, gdzie wchodzisz sobie z pełnym equipmentem na mapę, spotykasz gracza, który cię likwiduje i ty dosłownie z tym equipmentem wychodzisz. Ty tracisz dosłownie wszystko. I oczywiście jak jesteś dobrym, dobrym gamerem, graczem, jeżeli jesteś dobrym zawodnikiem, tak jak jesteś dobrym zawodnikiem w Formule 1, to masz szansę się odkuć, masz szansę spowodować, że nagle z tego z tyłu stawki przejdziesz znowu na pierwsze miejsce, bo to jest możliwe. W Formule 1 nieraz była taka sytuacja, że podczas ulewy, podczas bardzo napiętego wyścigu kierowca, który był na 8 z 12 miejsc, przechodził nagle na trzecie, pierwsze miejsce. I ty też możesz. Ty też możesz zginąć w Extraction Shooterze, też możesz zbudować sobie sprzęt na nowo, dużo słabszy, bo ten najlepszy ci przepadł, ale ty również podczas rozgrywki możesz obalić, spacyfikować tego lepszego, który miał po prostu lepszy sprzęt i przejąć go od niego. I to jest świetne, bo to możesz zrobić w każdym momencie. Czasami wystarczy, że się po prostu przyczaisz, bo extraction shootery, one... Szkoda, że nie ma takiego polskiego odpowiednika. Extract shooter, extract strzelanka. Strzelanka z wyjściem powinno być. Wychodząca strzelanka. Wychodzę, strzelam. Strzelam i wychodzę. Gatunek gier strzelam i wychodzę. Tak by to było po polsku by brzmiało. Więc po angielsku można sobie połamać język tym extract shooterem, ale chyba ładniej to brzmi niż strzelam i wychodzę. Tak mi się wydaje. Jednakże extract shootery, które przede wszystkim były tworzone tylko przez Battlestate Gaming, przez rosyjskiego twórcę Escape from Tarkov, przez dłuższą chwilę nawiązywało bardzo mocno do Formuły 1. Oni swoją polityką poprowadzili to w taki sposób, żeby to nie była typowa lewacka gra dla wszystkich. Żeby właśnie, że jak jesteś tym wiecie, tym ubogim Tym, na którego cię nie stać cię, nie masz czasu, nie masz tyle determinacji, to możesz obserwować jako taki baczny obserwator, tak jak Formułę 1 możesz obserwować z widowni, ale nigdy nie będziesz się ścigał na wyścigach. Tak samo Battlestate Gaming doprowadziło do tego, że zakup produktu stał się tak drogi w tym pakiecie odpowiadającym prawdziwemu zawodnikowi, że nieliczni mogli sobie na to pozwolić. I dla mnie to było super, że oni coś takiego, że oni prowadzili tę grę jako taką królową gatunku, że to nie jest dla wszystkich. Ty nie stać się finansowo, no to nie możesz brać udziału w Formule 1. Może zacznij od go-kartów. Czyli przejdź sobie na jakąś tam gierkę, gdzie cię będzie stać. Na przykład Arena Breakout jest taką grą, bo Arena Breakout jest grą za darmo. I tam mogą grać w nią wszyscy. I możesz się z tymi wszystkimi tam strzelać. Ale królową extraction shooterów jest, był i będzie Escape from Tarkov. Jest to również królowa z tego względu, że jest to gra najtrudniejsza. Najtrudniejsza tym, że ona wymagała od ciebie poświęcenia umysłu na tyle, żebyś zapamiętał całą mapę od deski do deski. Oczywiście mogłeś posługiwać się mapą. Nawet taka mapa jest stworzona w samej grze. Możesz sobie ją otworzyć i tam jest po prostu mapa. Ale najważniejsze było to, żebyś ty był tak wyuczonym zawodnikiem, żebyś ty był tak wyuczonym Józekiem albo Birem, żebyś wiedział, że jak wchodzisz na daną lokację mapę, to ty wiesz, gdzie dokładnie iść, żeby z niej wyjść. Średnio wymagało to od ciebie w okolicy 200-300 godzin grania, żeby można było pojąć połowę z map na pamięć. Połowę. Połowę, czyli tam jest bodajże chyba 6 map. No to 3. 3, żebyś tak znał na blachę. Ja byłem takim zawodnikiem, że no ja niestety byłem zawodnikiem z końca stawki. Ja byłem zawodnikiem z końca stawki, więc ja po 300-400 godzinach byłem w stanie zapamiętać dwie mapy. I w sumie do dziś pamiętam 2,5. 2,5, tak. O nie, no dobra. 3, 3,5. 3. Ale ja teraz mam ponad 800 godzin. No nie, no to, no dobra, to wtedy 2,5, a teraz 3,5, a mam ponad 800 godzin. Nie pamiętam wszystkich map. Jest taka mapa, która się nazywa Streets.
I to są przedmieścia dużej aglomeracji, na którą cały czas czekamy. I tam cholera, tam takie weszły update'y, że ja nie wiem do teraz, jak wyjść z tej mapy. Ale to nie tylko wyjście z mapy powoduje, że jest to królowa gamingu. To również ta determinacja, która prowadzi do tego, że ty chcesz wyjść, że ty jakby kolekcjonując, albo ty tworząc cały swój build na mapę, całe wyposażenie, nie tylko pancerz, ale i broń, dobierasz sobie odpowiednie jedzenie, pożywienie, tak? Całą taką rację żywnościową, że ty tak naprawdę nic z tego nie chcesz oddać przeciwnikowi, ty nic z tego nie chcesz stracić, ty to wszystko chcesz zachować, bo to jest twoje, na co zbierałeś, na co poświęciłeś swój czas. I oni mieli bardzo dobry pomysł, bo w pewnym momencie stwierdzili, że tą królową gamingu tej ich rozgrywki wprowadzą na jeszcze wyższy level, czyli na e-sport. I oni w tym momencie pokażą tym swoim graczom, że mogą się odwdzięczyć, że ci najlepsi, ta najlepsza dwunastka powiedzmy, że teraz wy będziecie brali udział w różnych zawodach, niezawodach, turniejach i będziecie mogli dostać prawdziwą nagrodę finansową za poświęcenie tego czasu, bo oni, Battlestate Gaming myślał o graczach, myśli cały czas o swoich graczach. Oni cały czas kombinują, tylko niestety, tak jak powiedziałem na początku, myśli nieuczesane i wszystkie te myśli, które teraz będę komponował dla Państwa, są potrzebne, bo trzeba sobie zdać sprawę z tego, że świat jest sztucznie piękny. Sztucznie. Tak naprawdę jest plastikowy, brzydki i beznadziejny. I całą tą piękną koncepcję Battlestate Gaming z Arena, Tarkov Arena, zniszczyli sami gracze. Zniszczyli gracze poprzez oszustwa, zniszczyli gracze poprzez złą manipulację Battlestate Gaming, jak co oni mają robić, jak po prostu poprzez złych streamerów, którzy systematycznie oczerniali Battlestate Gaming, że ta gra jest za droga, gdzie nikt nie zrozumiał, że wyjdźcie z tego lewackiego, pierdolonego myślenia, że wszystko wam się należy. Wszystko wam się należy, jak sobie na to zarobicie. Jak sobie na to nie zarobicie, bo nie możecie, to trudno. To bądźcie bacznymi obserwatorami. Pomagajcie. Dopingujcie tę dwunastkę najlepszych. Nie każdy musi być kierowcą Formuły 1. Nie każdy ma tyle szczęścia. Z tego trzeba sobie zdać sprawę. Więc nie zdając sobie z tego sprawy, ty pniesz jeden, drugi, trzeci i wam się wszystkim wydaje, że każdy z was może być kierowcą Formuły 1. Nie! Nie może. Nie każdy ma takie predyspozycje. Jak jesteś gruby, to nie będziesz kierowcą Formuły 1. Jak będziesz gruby, to też nie będziesz zajebistym pro playerem, shooterem. Bo do tego trzeba mieć refleks. Nie można być ospałym. Do tego, że tak, czy wy zdajecie sobie sprawę z tego, że najlepsi gracze, nie wiem, CSGO, różnych shooter playerów i tak dalej, to są gracze umięśnieni, którzy systematycznie ćwiczą. Ja mówię najlepsi, nie ci, którzy tworzą jakieś tam drużyny. Ja mówię ci najlepsi, którzy zdobyli odznaczenia, tak samo jak na przykład w naszym polskim gamingu był Pasza i był Snax. I co? Kogo zapamiętano do dziś? Co teraz robi Snax, a co robi Pasza? No właśnie, trzeba sobie zdać sprawę, który był umięśniony, który był dobrej postury sylwetki i dbał o to, żeby mógł wygrać jeden, drugi, trzeci pojedynek i żeby jeszcze przetrwać na tym polu, na tej batalii. A co robił drugi, który wpieprzał hamburgery po każdej rozgrywce? Extraction shootery to jest królowa gamingu. To jest gatunek, który raczkuje, rozwija się bardzo wolno. Raczkuje z tego względu, że istnieje oczywiście od już ładnych paru lat, ale jest to poletko, gdzie game devowie jeszcze bardzo boją się wejść w ten rodzaj rozgrywki. Teraz w tym momencie wchodzą mali gracze. To jest bardzo ciekawe w game devie, że wchodzą mali gracze. Ci duzi ciągle się boją. Ci duzi zostali na Battle Royale. Na razie. Nie chcą ryzykować. Nie chcą ryzykować wejścia w ten gatunek, a ja wiem dlaczego. Bo oni rozumieją, że to jest gatunek dla wybrańców, dla nielicznych. To zawsze będzie nisza. Tak jak Soulsy mogą konsumować wszyscy i mogą piracić wszyscy, tak Extraction shooterów nie spiracisz. Tak, nie każdy ma dostęp. Tak, nie każdy będzie miał na tyle determinacji i tyle samokontroli, żeby móc zlikwidować chociaż jednego przeciwnika na mapie. Nie każdy. Ze znaczących graczy, w sumie teraz aktualnie istniejących extraction shooterów, które są na rynku albo które się pojawią w niedługim czasie, no to przede wszystkim królowa tego gatunku, dalej niewybaczalnie przejmująca kontrolę i mająca nas zdziwić w listopadzie tego roku, bodajże chyba 15, to jest Escape from Tarkov. Można psioczyć, można narzekać, ale jakby nie było, jest to królowa tego gatunku. Jeżeli jesteś ciekaw tego gatunku, chciałbyś się z nim zapoznać, to nie polecam zaczynać od Escape from Tarkov. Nie polecam. Escape from Tarkov to już jest proliga. To jest już moment, w którym ty zakupisz tę grę, możesz kupić najdroższy pakiet, on tam chyba kosztuje 800 zł, jak nie 1200. Nie chcę kłamać, już nie pamiętam. Chyba 400 dolarów, 300 dolarów, coś takiego, 300, 380 dolarów, tak było. Jednakże kupisz ten pakiet, wejdziesz na mapę 3 razy i okaże się, że wytrzymasz na niej po 3 minuty max, to i tak będzie dużo. To i tak będzie dużo. Albo będziesz ganiał jako ten scav, bo możesz sobie ganiać scavem, no i okaże się, że całą grę będziesz grał jako scav. Bardzo kolejnym takim tytułem, który pozwoli ci wejść w tę rozgrywkę, jest faktycznie Arena Breakout. Oni na samym początku próbowali zrobić w odmienny sposób jak Escape from Tarkov, żeby Arena Breakout była dla wyjątkowych, ponieważ oni zrobili coś takiego jak pay to play. W sensie to jest gra za darmo, ale jak chciałeś być najlepszy, w sensie mieć najlepszy sprzęt, dostęp do najlepszego sprzętu, chciałeś się wyekspić, żeby być szybko PvP kozak, to musiałeś zapłacić. I to było dobre. Bo w tym gatunku liczy się, żeby być na maksa szybko wyekspiony. W tym gatunku ty, wiecie, jak w Formule 1. W Formule 1 nikt nie patrzy na to, czy McLaren ma tyle pieniędzy budżetu, czy Renault ma tyle budżetu, czy Mercedes ma tyle, czy Red Bull ma tyle. Każdy z nich ma inny budżet na technologię.
Każdy z nich wchodzi do wyścigu technologicznie podobnym bolidem. I to samo się dzieje oczywiście w extraction shooterach. Masz dostępne bronie, masz dostępne modyfikacje, to od ciebie zależy, jakie zrobisz. Ale ile ty poświęcisz czasu na naukę tej gry, ile poświęcisz możliwości, a ile poświęcisz pieniędzy, żeby mieć lepszy sprzęt, więcej pomieścić rzeczy, lepszy mieć plecak, umundurowanie na samym początku. To już jest twoja indywidualna kwestia. I Arena Breakout zrobiła to na samym początku, ale oczywiście lewackie podejście do dzisiejszego gamingu i życia spowodowało, że się gracze obruszyli, no bo jak, bo trzeba płacić, bo mnie nie stać i tak dalej. Nie stać cię? To nie kupuj, obserwuj. Bądź bacznym obserwatorem. Nie stać cię, obserwuj swojego ulubionego streamera i go dopinguj. Po prostu. Po prostu. Nie wszystkich na wszystko musi być stać. Jest jeszcze Grey Zone Warfare, bardzo specyficzny extraction shooter, ale Grey Zone Warfare nie będzie dla wszystkich z tego względu, że to jest wybitnie taktyczna gra na mapę z tą świadomością, że to nie jest gra na szybki, interwałowy combat. Nie. To jest tutaj długi celowniczek, siadasz w krzakach i czekasz. Oj tak. I czekasz. I czekasz, aż ci się spieprzy pogoda, zacznie lać deszcz, zaczną walić pioruny, będzie ciemno i ty nic nie będziesz widział. Wtedy musisz zejść z posterunku, dojść do najbliższego, uzupełnić się, najeść się, przeczekać pogodę, albo ewentualnie ruszyć w kolejne miejsce i tam czekać. I to jest tego typu rozgrywka. To już jest bardzo mozolna rozgrywka. To oczywiście możesz w Grey Zone Warfare ganiać po mapie jak szalony. Możesz. I byli tacy, którzy tak robili, ale bardzo szybko się odbili. Jednak w Grey Zone Warfare najważniejsza dla ciebie jest umiejętność wyczekania przeciwnika, cierpliwość, tak zwane szczurzenie. Szczurzenie jest mega wynagradzane w Grey Zone Warfare. No i dwóch rywali, którzy nadchodzą. Jeden bardzo prędko, ponieważ już niebawem, praktycznie za 20 dni, ale wcześniej będzie otwarta beta i to jest Arc Raiders. I po tych beta testach, gdzie miałem okazję przegrać, to będzie raczej rozgrywka prowadzona do close combat, do bliskich starć.
Tam nie ma czołgania, tam będzie ciężko ze szczurzeniem, bo tam też na każdej przestrzeni tej mapy latają jakiegoś rodzaju drony. Drony, które mogą cię zobaczyć. I one prowadzą do tego, żebyś ty nie szczurzył. Może w Grey Zone Warfare wprowadzą takie warianty, że też coś będzie latało i będą jakieś zrzucane jakiś napalm czy coś. Bardzo możliwe. Na ten moment tak zaimplementowano to w Arc Raiders, tam też będą zmienne warunki pogodowe. Raczej to będzie forma przemieszczania się. A, różnica jeszcze. Różnica jeszcze pomiędzy Grey Zone Warfare a całą resztą tych strzelanek, ale oprócz Exoborne, bo Exoborne polega na tym samym. Czyli Grey Zone Warfare i Exoborne kontra cała reszta. W Grey Zone Warfare nie masz czegoś takiego jak limit czasowy. Escape from Tarkov jest to w ogóle najgorszy z limitów czasowych, bo tam po prostu przekroczysz go, tracisz wszystko. Arena Breakout też masz bardzo podobnie, chociaż tam widzisz mapę, więc jest ci bardzo łatwo sobie dobrać odpowiednią trasę. Tam cały czas jesteś w stanie włączyć mapę. W Grey Zone Warfare nie obliguje cię nic czasem. To tylko twój głód i zmęczenie twojej jednostki. Tylko. Ty możesz ślęczeć po 3-4 godziny w jednym miejscu, o ile jesteś napchany jedzeniem i Red Bullami i możesz wyczekiwać przeciwników, bo czas na mapie ci się nie skończy. W Exoborne jest ta sama sytuacja. Tylko w Exoborne jest tak, że po określonym czasie, po 30 minutach jesteś po prostu dla wszystkich na pewien czas widoczny na mapie. I wtedy mogą wszyscy podbiec i cię wykosić. Minie ten czas, tam 5 minut bodajże, to znowu jesteś niewidoczny. I dalej możesz być na tej mapie. Jest ta, nie, żeby była ta rotacja. A we wszystkich tych innych, czyli w Arc Raiders, również musisz wyjść w odpowiednim czasie z mapy. Extraction shootery to królowa gamingu. To jest przyszłość shooterów. Życzę wszystkim, żeby w każdym gatunku gier pojawiły się tego typu królowe. Tutaj, tak jak mówię, królową gamingu, zwłaszcza shooterów, jest gatunek Extraction Shooter. Jest to gra najtrudniejsza, wymagająca najwięcej determinacji, logicznego, strategicznego myślenia. Każe poświęcać swoje własne finanse i to nie małe, czyli każe poświęcać to, ile poświęciliśmy czasu na zarobienie tego. I to jest gra, która wymaga od nas bardzo dużej ilości cierpliwości, a dodatkowo to jest gra, która wymaga od nas dużej ilości sprytu i konsekwencji. A już nie wspomnę o tym, że przydałoby się Umieć porozumiewać przynajmniej w 4 różnych językach. Bo mówić po angielsku mało, trzeba mówić po rosyjsku, po hiszpańsku, najlepiej po szwedzku. Czasami się duński przydaje. Więc umiejętność posługiwania się wieloma językami też jest pomocna. Bez odbioru koniec dnia pierwszego.